Witam wszystkich bardzo serdecznie na naszym popołudniowym spotkaniu, wczesno-popołudniowym z dziećmi. No dobrze, ja jestem na posterunku. Ciekawe, kto do mnie dołączy. Pani Basia. No i fajnie. Pani Jadwiga. Pani Amina. No i jest pani Małgosia z Olą, witają. Pani Dorota ze swoimi. Dostałem obrazki, dziękuję. To tylko nie zdążyłem jeszcze wydrukować, pani Doroto, ale wszystkim się zajmiemy. Jest Sandra z mamą, tak, Martą, jak rozumiem. Słuchajcie, no cieszę się, że jesteście, bo to jest spotkanie z dziećmi. Także nie będziemy rozmawiać o sprawach ciężkich i poważnych. Będziemy rozmawiać za to o sprawach przyjemnych. Jest Miłosz i Maja. Dzień dobry. Wy jesteście tutaj na Facebooku, tutaj są inni Państwo na Instagramie, ale wszystkich bardzo serdecznie witam. Wszystkich bardzo serdecznie, dzieci przede wszystkim. Jesteście gotowe, żeby słuchać dalej przygód Ambrożego Kleksa, który podróżuje z atramentem do Bajdocji? No ciekawe. Czy domyślacie się, co będzie się dzisiaj działo? Pamiętacie, że pan Kleks był w Patentonii u arcymechanika. W Patentonii rządzi arcymechanik. Skaczą na jednej nodze. Taką mają sprężynę. No i w ogóle pamiętacie, kto został w Patentonii? Za karę? Za karę został Pietrek. Pietrek, który został przemieniony w automat. Został przemieniony w automat, ponieważ podejrzał jeden z wynalazków, jeszcze nie ujawniony przez arcymechanika, a w Patentonii za ujawnienie takich tajemnic. Pani Agnieszko, będziemy rozmawiać o tych rzeczach wieczorem. Teraz rozmawiamy o sprawach mniej poważnych, bo to jest spotkanie z dziećmi, dlatego nie będę teraz opowiadał, co się dzieje w związku z koronawirusem. Tych informacji jest bardzo już dużo. Myślę, że to jest te pół godziny, kiedy możemy sobie od nich właśnie odpocząć i zostać z dziećmi. Także wszystkich dorosłych, którzy są niezainteresowani słuchaniem przygód pana Kleksa, oczywiście nie wyganiam, ale uprzedzam, że właśnie to będziemy robić. Także bardzo serdecznie pozdrawiam wszystkich Wszystkich małych i większych wrocławian, ale także naszych gości spoza Wrocławia, którzy dołączyli, prawda? No właśnie, jest tutaj razem ze mną nasz kotek, Wrocek, który dzisiaj sobie śpi grzecznie. Jest Andrzej, lato 8, cześć Andrzeju, Andrzej jest zawsze. Kto tam jeszcze jest z nami? No, pokażcie się. Kto tam jest? Pani Natalia. Będzie pani Natalia słuchała o przygodach pana Kleksa? Polecamy, jasne, że tak. Dorosia jest obecna, super. Dobra, słuchajcie, lecimy. Szkoda czasu. Olek. Olek, to dostałem od Olka, tak? Bo nasze spotkanie składa się z dwóch części. W pierwszej części pokazujemy obrazki, które mi dzieci przysłały. Bardzo dziękuję. Wszystkie macie później do mnie tutaj zaproszenie. Poopowiadamy sobie wówczas o różnych fajnych sprawach. A póki co ja Wam dziękuję za Wasze obrazki. I to jest właśnie od Olka. Olek narysował mnie, tak, mnie czytającego bajki. A tutaj obok się skrada Wrocek. Obok się skrada Wrocek. Bardzo Ci dziękuję, Olek, fajny jesteś chłopak. Wielkie dzięki. Co tutaj mamy? Tu mamy też Olka, który robi poidełko dla ptaszków. Tak jest, bo umówiliśmy się, że robimy poidełka, bo jest sucho, nie ma, słuchajcie, wody, nie ma deszczu, a te malutkie ptaszki i owady muszą pić. Dlatego my je będziemy ratować, robiąc takie właśnie poidełka. I Olek pokazuje, że można je zrobić własnoręcznie w domu, że to nie jest żaden wielki trud. Bardzo fajny pomysł i dziękuję, Olek, że zareagowałeś. Zresztą nie tylko ty, więcej dzieci. Będę wam pokazywał sukcesywnie. Słuchajcie, kto tutaj? Tu jestem ja i Wrocek, jak nic. A to nam narysowała Karina. Karina też ma 6 lat. Karinę witamy, jeżeli tam jest po drugiej stronie. Karinko, bardzo ładny obrazek. Chciałbym Ci bardzo serdecznie podziękować. O, jest Hania i Emilka do nas dołączyły. Kto tam jeszcze? O, tutaj jest Małgosia i Ola. I widzicie, dziewczyny też zrobiły poidełko. Pięknie, pięknie. Małgosia i Ola zrobiły poidełko. Bardzo Wam dziękuję. Jesteście bardzo wrażliwi i tak niech zostanie. Małgosia i Ola właśnie pokazują te poidełka. Popatrzcie, tak to wygląda. Bardzo ładne poidełko, naprawdę. Nie dość, że pomoże owadom i ptaszkom, to jeszcze do tego jest ładne, jest ozdobą. Bardzo fajny pomysł, naprawdę bardzo fajny pomysł. Dziewczyny, jesteście super. O, popatrzcie, jeszcze takie zrobiły. Tak to wygląda z góry. Bardzo fajne. Widzicie, jak można prosto zrobić poidełko, a jak dużo to może znaczyć dla tych małych różnych owadów i ptaszków. Tak jest. Ale poza tym wszystkim Małgosia jeszcze narysowała No i to już nie jestem ja. To już nie jestem ja. Ja chciałbym mieć takie włosy, ale żadne pigułki na porost włosów już mi nie pomogą, a panu Kleksowi pomagają. Póki co to jest pan Kleks w wydaniu Małgosi i Oli, dziękuję. A to jest <laughs> pan prezydent jako pan Kleks. No dobrze. Czyli to jestem ja? Ja jako pan Kleks? No dobrze, niech będzie. I tam jest też Wrocek. No tak, to się wszystko zgadza, bo my zawsze z Wrockiem jesteśmy w tandemie. Dobrze. No okej, okej. Bardzo fajny pomysł. Pan Kleks miał szpaka Mateusza, tak? A ja mam Wrocka kotka. Dobrze, podoba mi się ta interpretacja. No i tu jeszcze Małgosia nam przygotowała coś takiego. Wrocławskie MPK, tak jest, wrocławskie MPK. Pozdrawiamy wszystkich, którzy nas wożą i o nasze bezpieczeństwo dbają w autobusach i w tramwajach. Super. Dobrze. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować. Rysujcie i wysyłajcie mi. Będziemy pokazywać. Będziemy pokazywać, jakie zdolne mamy dzieci. Dobrze. To jeszcze raz wszystkich serdecznie witam. Zakończyliśmy część pierwszą, czyli pokazywanie obrazków, a teraz zaczynamy część drugą, czyli będziemy czytać przygody pana Kleksa dorosłym, którzy się włączyli. Raz jeszcze przypominam, że to jest spotkanie dla dzieci, a Was, moi drodzy, zapraszam na godzinę 18:30 na nasze wieczorne spotkanie. Słuchajcie, no dobrze. Rozdział 18. Walka z szarańczą. Zdaje się, że... Wróć, kasujemy od nowa. Pan Kleks nawet nie zauważył, że odzyskał znowu swój normalny wzrost. Zdaje się, że wynalazki tych bezdusznych durniów są złudne i nierzeczywiste, pomyślał z niesmakiem. Gdy jednak włączył ogrzewające guziki płaszcza, bo pamiętacie, że dostali takie specjalne płaszcze, które grzeją, ale trzeba nacisnąć tutaj guziki. Dobrze, czyli raz jeszcze. Gdy jednak włączył ogrzewające guziki płaszcza, poczuł we wszystkich członkach przyjemne ciepło. Następnie wypróbował aparat do zgadywania myśli i na maleńkim ekranie zobaczył szereg bezbarwnych i jednostajnych obrazów. Były to myśli marynarzy, którzy widocznie oddawali się swoim codziennym marzeniom. Jedynie myśli kapitana raz po raz wracały do patentoni, krążyły wokół sternika.
Zatrzymały się także na Pietrku i wybuchały gniewnymi iskrami nad głową arcymechanika. Bo pamiętacie, że pan Kleks, wyjeżdżając z Patentonii, dostał kilka wynalazków do tego pojazdu, którym się poruszał, i dwóch członków załogi niestety stracił. Właśnie Pietrka, który został zamieniony w automat do lizania znaczków, i został także sternik, który dostał specjalne okulary, dzięki którym mógł widzieć. No i stąd ten smutek właśnie, jak rozumiem, kapitana. Pan Kleks włożył swoje dalekowzroczne okulary, rozpostarł samoczynną mapę, dar Patentontiusza 29 i poszybował na północny zachód. Pozostałe świdrowce leciały za nim na podobieństwo klucza żurawi, bo dostali te specjalne świdrowce, pamiętacie? Niebo było czyste, ale przejmujący chłód wdzierał się do kabin. Na szczęście wszystkie ogrzewające guziki działały sprawnie, to też bajdotom zziębły jedynie uszy i nos. Pan Kleks podniósł do góry swą rozłożystą brodę i wtulił w nią twarz, jak w ciepły szal. Rozglądał się pilnie dookoła. Podawał przez mikrofon rozkazy i krótkie komunikaty o trasie lotu. Lecimy na wysokości 18 tysięcy stóp. Na prawo rozciąga się archipelag Wysp Gramatycznych. Stamtąd rozchodzą się na cały świat reguły i prawidła pisowni. Przed nami na wprost rozpościera się Morze Kormorańskie. Zbliżamy się z szybkością 220 mil na godzinę do kraju metalofagów. Jest obecnie 11:45 czasu środkowo-obiadowego. Wyłączam się. Bajdoci posilili się pastylkami odżywczymi, w które świdrowce były obficie zaopatrzone. Pastylki zawierały trzy smaki mięsne, trzy jarzynowe i dwa owocowe, a nadto składały się częściowo z wina ananasowego w proszku. Lot przez dłuższy czas odbywał się pomyślnie. Po bezchmurnym niebie rozpływała się jasność słonecznego dnia, a w dole, poprzez krystalicznie czyste powietrze, widniała powierzchnia morza, przypominająca zieloną, pomarszczoną ceratę na biurku. Nagle w odbiornikach rozległ się wzburzony głos pana Kleksa. Uwaga, uwaga! Od wschodu zbliża się chmura, ogromna chmura. Zakrywa cały widnokrąg. Nie mogę jeszcze powiedzieć nic pewnego, ale zdaje się, że to trąba morska. Zniżamy lot. Przygotować pompki ratownicze. Nie bać się. Jestem z wami.
Pan Kleks przetarł wąsami okulary, wychylił się z kabiny i zawisł w powietrzu, trzymając się jedną ręką steru świdrowca. Surdut jego wydął się jak żagiel, a broda rozwiewana i szarpana przez wiatr przypominała miotłę czarownicy. Każdy inny na miejscu pana Kleksa zarządziłby zmianę kierunku lotu, aby w ten sposób uniknąć oczywistego niebezpieczeństwa. Powtarzam, każdy inny, ale nie pan Kleks. Ten niezwykły człowiek uważał zboczenie z kursu za niegodne uczonego i leciał prosto na spotkanie chmury. Ja też lecę prosto na spotkanie chmury. Teraz również bajdoci dojrzeli na horyzoncie czarną plamę, do której zbliżali się z każdą sekundą. Ogarnęło ich przerażenie. Jeden ze świdrowców oderwał się nawet od pozostałych i zawrócił na południowy wschód. W głośnikach rozległ się spokojny, ale stanowczy głos pana Kleksa. Wyrównać szyk, powtarzam, wyrównać szyk. Pan Kleks nigdy nie wpadał w gniew i nie przemawiał podniesionym tonem, a mimo to zmuszał do posłuchu. To też uciekinier po chwili wrócił na swoje miejsce i świdrowce szybowały dalej w wytyczonym kierunku, równo jak wspomniany klucz żurawi. Kapitanie, zawołał pan Kleks, czy barometr spadł? Nie spadł. A czy siła wiatru uległa jakiejś zmianie? Ani trochę. W porządku, zgadza się. Chmura przed nami nie jest zatem trąbą morską. To szarańcza, wygłodniała, podzwrotnikowa szarańcza. Musimy się przez nią przebić. Uwaga, daję pełny gaz. Świdrowce rozwinęły największą możliwą szybkość i po kilkunastu minutach wbiły się klinem w gęstą masę żarłocznych owadów, które wielkością dorównywały wróblom. Świdry samolotów dziesiątkowały szarańcze i masakrowały jej zbite szeregi. Kuliste kadłuby świdrowców uderzały z miażdżącą siłą, ale napływające coraz to nowe chmary szkodników zalewały przestworze jak fale potopu. Trzepotanie milionów szklistych skrzydeł rozbrzmiewało w powietrzu niczym wiosenna burza. Przelewało się nieustającym grzmieniem i ogłuszało bajdotów. Pan Kleks, wywieszony na zewnątrz, jedną ręką trzymał się ramy swego świdrowca i wymierzał mordercze kopniaki najbardziej zacietrzewionym napastnikom, dając całej załodze przykład nieustraszonego męstwa.
Bajdoci nacierali w pojedynkę, pikowali, wrzeszczeli jak opętani i wprowadzali zamieszanie wśród szarańczy. Wpadali też na oryginalne pomysły. Zaczęli na przykład rozsypywać pełnymi garściami odżywcze pastylki, a wygłodniałe owady rzucały się na żer, biły się między sobą do upadłego o każdy okruch. Te, które zdołały połknąć skondensowany pokarm, natychmiast pęczniały i pękały Wrocław, i pękały z trzaskiem jak baloniki. Słyszałeś? Widzicie, jak się z szarańczą walczy? Po 2 godzinach zaciekłej walki promienie słońca zaczęły się zwolna przebijać przez rzednące masy szarańczy. Znów ukazał się czysty błękit nieba, już tylko opóźnione gromadki owadów tu i ówdzie lśniły jak lotne obłoczki. Trzymać się kursu! Zawołał wesoło pan Kleks, ale nagle stwierdził brak dwóch świdrowców i równocześnie dało się słyszeć w odbiorniku żałosne wołanie. Halo, halo, porwała nas szarańcza, nie możemy się wyrwać, świdry zaplątały się w skrzydłach owadów. SOS, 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 SOS. Pan Kleks przetarł okulary i ujrzał w oddali masy szarańczy opadające zwolna na wyspę, która wystawała z morza. Dokonał błyskawicznego zwrotu w tył i ruszył jak strzała na pomoc zagrożonym świdrowcom. Bajdoci karnie wszyscy podążyli za nim. Nacierać od dołu, wołał pan Kleks, a głos jego rozbrzmiewał we wszystkich odbiornikach równocześnie. Musimy starać się otoczyć tych nieszczęśników, ale nie wolno lądować. Powtarzam, nie wolno lądować. Dzięki szybkiej akcji ratunkowej panu Kleksowi udało się uwolnić jeden z porwanych świdrowców. Drugi jednak, chociaż miał przetartą drogę odwrotu, zwolna obniżał lot i dał się nieść fali szarańczy. Nie lądować, wołał rozpaczliwie pan Kleks. Ostrzegam przed lądowaniem. Ale świdrowiec oddalał się coraz bardziej, a w odbiornikach rozległy się ochrypłe głosy jego dwuosobowej załogi. Widzimy na wyspie wspaniałe miasto, nadzwyczajne miasto. Postanowiliśmy tutaj zostać. Mamy już dość atramentowej wyprawy. Halo, halo! Szarańcza poleciała dalej. Zniżamy się. Witają nas tłumy kolorowych postaci. Lądujemy. Słyszycie nas? Lądujemy. Pan Kleks wyprostował ster i zawołał donośnie. Wyrównać szyk. Trzymać się kursu. Gdy załogi świdrowców sprawnie wykonały rozkaz, pan Kleks podał komunikat informacyjny. Uwaga, uwaga!
Zostawiliśmy za sobą wyspę metalofagów. Mieszkańcy tej wyspy nie robią krzywdy ludziom, ale żywią się metalem i pożarliby natychmiast metalowe części naszych świdrowców. Dlatego też nie wróciła stamtąd żadna jeszcze dotychczasowa wyprawa. Straciliśmy dwóch towarzyszy, ale ich poniosła ciekawość. Cenię w ludzi ciekawość. Cenię w ludziach ciekawość, gdyż sprzyja ona poznawaniu życia i świata. Ciekawość jednak musi być rozważna. Rozumiecie teraz, dlaczego nie chciałem dopuścić do lądowania? Waszym rodakom nie stanie się nic złego, ale nigdy już nie wrócą do słonecznej Bajdocji. Uwaga! Jest godzina 17:25 czasu podwieczorkowego. Wyłączyć guziki ogrzewające. Zbliżamy się do wybrzeży Parzybrocji. Słuchajcie, i to koniec tego rozdziału. Krótki rozdział, ale trzymał nas w napięciu. Pan Kleks w swoim świdrowcu wraz z pozostałymi członkami załogi i pozostałymi świdrowcami musiał zmierzyć się z szarańczą. Całą masą szarańczy, która jak taki obłok nagle pojawiła się przed nimi. No ale pan Kleks nie stchórzył. Wbili się w ten obłok szarańczy i zwyciężyli. Wygrali. Mało tego, nie ulegli jeszcze pokusie, nie ulegli ciekawości i nie wylądowali na wyspie. No ciekawe to wszystko, słuchajcie. Ciekawe. No i dobrze, jaka będzie za to nagroda? Pewnie powrót do słonecznej Bajdocji. Ale zanim to się wszystko zadzieje, to muszą jeszcze odwiedzić kilka miejsc. Z całą pewnością opowiedzą nam o tym, co wydarzyło się na kolejnej wyspie Parzybrocji. Jesteście ciekawi? Ja jestem też bardzo ciekawy. Zobaczymy. Ale o tym przekonamy się, moi drodzy, jutro. <coughs> Także chciałbym Wam bardzo serdecznie podziękować za to, że byliście ze mną. To był fajny czas, co nie, Wrocuś? Dziękuję bardzo za te wszystkie rysunki, które mi przesłaliście. Jeszcze pokażę Wam. O, tutaj jest nasz kolega. Śpi cały czas. Wrocuś.
Tak jest, Macuń? Tak. Nie będziemy go tam drażnić, no. Ale sobie siedzi zawsze i czeka na was. On też już tęskni za dziećmi, bo zawsze go dzieci odwiedzały. Zawsze wskakiwał na stół i zawsze z nami był. I on już też się stęsknił za wszystkimi. No. Także kochani, bardzo wam dziękuję za to, że byliście. Dzisiaj się widzimy o 18:30 z rodzicami, a jak chcecie się dowiedzieć, co się wydarzyło u pana Kleksa i jego ekipy, no to jutro się widzimy, dobrze? Pomówieni jesteśmy?
Tak.
No to dobrze. Dziecko. Słuchajcie, no to was żegnamy razem z Wrocuniem i do zobaczenia. Dziękuję wszystkim dzieciom, jesteście kochani, naprawdę. Super, super z was ekipa. Do miłego, do zobaczenia. Pa, pa.